A, to już się nagrywa. Cięcie. Cześć, jestem Michalina Mizerka, mam dwadzieścia trzy lata jeszcze. <laughs> Studiuję teraz zootechnikę, dokładnie jestem na specjalizacji rehabilitacja koni. Pochodzę z Olsztyna i też tutaj studiuję. W technikum byłam rolniczym i z zawodu na razie jestem rolnikiem. Teraz będę pisała pracę inżynierską, także będę się bronić. Nie jakoś skomplikowanie, po prostu poprosiłam tatę, że chciałabym spróbować pojeździć konno. Zapisał mnie na pierwszą lekcję jazdy konnej. Pojechaliśmy, spodobało mi się i jeżdżę do dzisiaj. Wspierają mnie zawsze. Tata bardzo często wysyła mnie na różne obozy, mama też gdzieś tam woziła mnie do pobliskiej stajni, także bardzo mnie wspierają, kibicują i jest okej. Na początku tata nie godził się na konia zbytnio, powiedział, jak będziesz miała swoją stajnię, to dopiero będziesz miała konia, ale ja postawiłam na swoim. E, przyjechał do mnie poker i na drugi dzień przyjechał do mnie w ogóle tata w odwiedziny zobaczyć jak tego. I poker wtedy, no był jeszcze takim surowym dzikuskiem, zadębował i mówi, o, fajny, charakterny, polubił go, także, także jest dobrze, wspiera mnie bardzo i finansowo, i, i, i dobrym słowem. Mój pierwszy koń na papierze, ale mama wcześniej kupiła jakby dla mnie, no hucułka, takiego małego, gniadego e, i z nim no też wspólnie spędzałam dużo czasu. piętnaście albo szesnaście lat. No ja jeszcze wtedy byłam taką trochę gówniarą, <laughs> nie oszukujmy się, ale no ten konik bardzo mnie dużo nauczył, jak dbać, jak postępować i też był praktycznie surowy, także no jako szesnastolatka gdzieś tam go robiłam. No i fajnie sobie radził, nawet skakaliśmy metr niby, a on miał sto czterdzieści w kłębie, także nie był jakiś wysoki, ale, ale mieliśmy jakieś swoje pierwsze zawody takie i, i fajny konik, bardzo dużo nauczył. Ehm, kupić, myślę, że w tych czasach jest też ciężko, bo przede wszystkim patrzymy na to, czy koń jest zdrowy, robimy szeregi badań, przynajmniej w moim przypadku tak było. E, miałam przed pokerem dwie próby kupna, e, jeden okazał się no niestety za mały, mm, a w drugim przypadku no niestety nie przeszedł tak, jakbym chciała e, Tifa, no i zrezygnowałam z jego kupna, a po pokera pojechałam tak naprawdę oglądać go y, tylko dlatego, że byłam na, na kawaliadzie w Lublinie i on akurat stamtąd był i znajomi nas po prostu podwieźli i e, tak no, pojechałam zobaczyć konika. Powiedziałam, dobra, to zrobimy T I F, jak, jak przejdzie, to będziemy się zastanawiać. On pojechał też na klinikę, bo był wnętrem, także trzeba było go wyciąć całkowicie. E, no i tak to się potoczyło. Mm, trenuję... Jeśli chodzi o skoki, to raz w tygodniu skaczemy. Wiadomo, w tygodniu jakieś drążki, małe ewentualnie przeszkody. E, tak dwa razy robię lonżę, jeden dzień na pewno ma przerwę. To było tak dawno, że nie pamiętam. <laughs> Tak, mam oznakę brązową, srebrnej nie robiłam. Były jakieś plany, ale jakoś tak się to rozmyło. Nie jest mi to na razie do niczego potrzebne, bo nie startuję.
Um, o, to jest ciężkie, ciężkie pytanie. Na pewno chciałabym rozwijać moje media społecznościowe um, i na pewno będę myślała o budowie własnej stajni, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> No i oczywiście pójść na magisterkę, skończyć studia i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Tak naprawdę to zależy od tego, jak mam ułożone zajęcia. Wakacje to wiadomo, jak tam przeniesie, ale najczęściej zajęcia mam koło ósmej, dziewiątej, no to rano wstaję, jadę na zajęcia, później do konia, wracam, jakiś obiadek, montaż filmów, media społecznościowe, gdzieś tam nauka. Muszę teraz zacząć pisać pracę, kończyć ją, kontynuować, coś tam zaczęłam pisać, ale, ale jednak muszę troszeczkę teraz poświęcić na to czasu. No to jeśli chodzi o moje osiągnięcia życiowe, to na pewno są social media, studia, technikum, które skończyłam, zdałam egzaminy, praca, czyli tutaj i, i chyba, no, to chyba tyle, no nie wiem, no i, i konie gdzieś tam, bo jednak sama zarobiłam, praktycznie no gdzieś tam częściowo go utrzymuję, także jestem w stanie to zrobić sama. Eee, idolem nie wiem, ale moim takim wzorem i em, takim przewodnikiem życiowym jest bardzo mój tata. Wałachy, zdecydowanie wałachy, ewentualnie ogiery, ale jednak wałach to jest wałaszek. Chociaż poker nauczył mnie też tego, że czasami wałachy też mają swoje foszki i takie <laughs> różne, em, jak to nazwać, zawirowania. <laughs> Nie, nie mam, nie kieruję się rasą. Kara zdecydowanie z jakimiś pięknymi odmianami na pysku, na nóżkach i kasztany też z odmianami. Zdecydowanie otwarty parkur, no ale jak jest taka pogoda, że wieje, pada, to jednak ta hala. Mm, myślę, że taki e, wypadek miałam. Pojechałam z moim koniem, tym hucułkiem, e, nad, nad jezioro i stwierdziłam, że sobie na niego wsiądę, na tym, bo on się położył do tego jeziora, ja wskoczyłam, mówię, a no to wstanie, to razem wstaniemy i będziemy się taplać w tej wodzie. E, ale e, on jak się podnosił, tak mocno zarzucił głową, że uderzył mnie e, tutaj pod usta. Przebiłam sobie wargę na wylot zębem, wpadłam do tej wody, koń mi uciekł, a rano się obudziłam z taką warą, e, z takimi tu siniakami, także to chyba jest jeden taki e, z poważniejszych chyba wypadków, ale były jakieś upadki na płoty, na przeszkody, e, pod rząd kilka razy, czasami nawet, także <laughs> trochę tego było. Bardzo, bardzo, e, znaczy, e, jeśli jeżdżę na pokerze, e, to trudnością są chyba szeregi, takie bardziej skomplikowane e, i chyba mogę tylko to zaliczyć. Tak naprawdę, co mi zapada w pamięć, że, że mamy po prostu trudności z szeregami.
Nie, nigdy to nie było moim planem. Tak samo nigdy nie było moim planem, że ja chcę bardzo iść w jakieś social media, że chcę to tak rozbudować. E, Raczej to przyszło, przyszło po prostu z czasem, razem z Julą po prostu zaczęłyśmy nagrywać jakieś filmiki dla siebie po prostu, żeby mieć pamiątkę i wrzucać to do internetu. E, No i to po prostu samo się gdzieś tam wytworzyło, naturalnie. Nie. Znaczy, no, mm, e, mam doświadczenia takie z klaczami, że, że jednak chyba bardziej się dogaduję z wałaszkami. <laughs> E, tak, był udany ogólnie. Spędziliśmy mega fajnie czas z moją rodzinką. E, aczkolwiek wylot był mocno skomplikowany, bo prawie na nie, no, no nie, nie polecieliśmy samolotem. <laughs> E, myślę, że tak, myślę, że dobrze. Wiadomo, były problemy. E, było ciężko nieraz, ale myślę, że jest bardzo dobry, dobrze zrobionym koniem. Jeżdżą na nim dzieci sześcioletnie e, i bardzo dużo widzów przyjeżdża do mnie, jeździ na Pokim i mówi, że jest cudownie zrobiony. Zresztą nawet moi znajomi jak siadają, to mówią, że no naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ, także jestem zadowolona. Jeśli chodzi o hejt, e, mam bardzo duże wsparcie w rodzinie, w chłopaku, w Juleczce, e, także e, bardzo mi z tym pomagają. E, Werduski. Mm, chciałabym mieć stajnię i móc prowadzić e, jazdy, także no na pewno kilka, może naście. <laughs> E, tak, chciałabym e, mieć swoją stajnię, chciałabym uczyć jeździć e, i e, chciałabym mieć też pensjonat, ale przy tym e, mieć możliwość samej się rozwijać. Skok. Ale ujeżdżenie też jest fajne. Ujeżdżenie. E, Dużo wytrwałości, e, spokoju, cierpliwości e, i dążenia do celu. Dziękuję.